Nie ma nic lepszego niż soczysty owoc. Masz rację, Dibo. Warzywa też są pyszne. Ciekawe, jaka jest różnica między warzywami a owocami. Doskonały pomysł. Udamy się do tego ogrodu, żeby się dowiedzieć. Potrzebne mi będą skrzydła i chwytak.
Skrzydła i chwytak gotowe.
Truskaweczki do miseczki! Aktywuj stację Blippiego. Zmniejszamy się! Auto Blippiego jest gotowe na przygodę! No dobrze. Jesteśmy w ogrodzie działkowym, gdzie hoduje się różne owoce i warzywa. Patrz, ktoś tam stoi.
Uwaga, kochani! Pojawił się kolejny zawodnik w naszym świeżym, chrupiącym i zdrowym teleturnieju. Owoc czy warzywo? Przedstawcie się.
Hej, to ja, Blippi, a to jest Dibo.
Dobrze, Blippi i Dibo, szybkie przypomnienie, zanim zaczniemy. Wszystkie owoce mają pestkę lub nasiona i pochodzą z roślin kwitnących.
Owoce mają pestki lub nasiona i zawsze jest kwiat, jasne!
Ale warzywa to co innego. Zwykle to korzenie lub liście.
Już wszystko wiem.
Doskonale. Zagrajmy! Powiedz, Blippi, czy ta oto marchew to owoc, czy...
O, marchew jest warzywem, bo jest korzeniem i ma liście.
Tak, brawo! Ale czy rozpoznasz dwa pozostałe? Proszę, powiedz mi, czy ten pomidor jest owocem, czy warzywem?
To jest trudne. Dobrze, pomidor rośnie na roślinie, ale ma pestki. Czy to też warzywo?
O, przykro mi, pomidor jest owocem! A teraz ostatnie pytanie. Blippi, bardzo proszę, odpowiedz. Czy ta truskawka jest owocem czy warzywem?
Truskawka jest owocem?
Tak, truskawka jest owocem. Masz dwie poprawne odpowiedzi, co oznacza, że ta nagroda jest twoja!
Jej! Dziękuję, panie Zdrówko! I mam także odpowiedź na moje pytanie. Jaka jest różnica między warzywami i owocami? Warzywa to korzeń i liście, a owoce wyrastają z kwiatu i mają pestki lub nasiona. Prześlij odpowiedź, Dibo. Pa, pa, panie Zdrówko!
Wielkie gratulacje, Blippi! To nasza gra! Jestem Ogórek Zdrówko i przypominam, że jestem owocem. W kolejnym odcinku Madame Mango oglądajcie Owoc czy warzywo!